Dobra. Dobry wieczór, moi drodzy. Um, akurat przyszedł czas, że mam troszeczkę wolnego i, i, i mogę nagrać to wideo. A pojawiło się kilka tematów. Um, czy, <laughs> przez przypadek, no, czuję się jakbym ten, słuchajcie, y, jakby to był taki program i pojawiło się y, pytanie od y, słuchacza. E, nie, słuchajcie, generalnie ten temat to będzie taki fajny temat. Natchnienie przyszło z Instagramu, a właściwie z, z jak to się nazywa? Instastory od Jakuba Czarodzieja, wobec czego, że tak powiem, obiecałam, że ustosunkuję się do tej relacji. Musiałam sobie ją oczywiście nagrać, żeby troszeczkę przeanalizować. Na początku, Jakubie, bardzo Cię pozdrawiam i <clears throat> to, co Ty mówisz, jest, to jest sto procent to, z czym ja się zgadzam. To, w jaki sposób to przekazujesz, bez w ogóle, bez żadnych, bez kitu jest okej, jest zajebiście. Mm. Śmiać mi się chce, bo jak ja po prostu czasem słucham, mm, słucham tych rzeczy, to po prostu to jest tak prawdziwe i tak, yy, tak śmieszne, że ja po prostu też sobie wyobrażam ym, reakcję niektórych ludzi na, na te, e, na te twoje filmiki. No i już mi się chce śmiać, nie? <clears throat> E, aha, do rzeczy. E, otóż to była relacja na temat, ja sobie zapisałam, nie? E, na temat tego, czemu ludzie uważają, że ich problemy są najważniejsze. No więc, Jakubie, w mojej odpowiedzi, ja się w ogóle sto procent z tobą zgadzam, nie? E, I właściwie to chodzi bardziej o to, że ym, ty przekazujesz dokładnie to samo, to co ja chcę przekazać, tylko po prostu przekazujemy to w inny sposób. Mm, a dzisiaj się nie mogę bawić włosami, więc mam taki sztik długopis. Um, aha, no i o co chodzi z tymi problemami, ja mówię, ponieważ, mm, ponieważ to było pytanie, mam nadzieję, że to nie było pytanie retoryczne, wobec czego ym, to jest bardzo proste. Y, ludzie opowiadają o swoich problemach innym ludziom, Bo raz, albo oczekują jakiejś litości, albo oczekują, że ci inni ludzie rozwiążą te problemy za nich. A dlaczego tak się dzieje? No dzieje się tak dlatego, że yy, tak zostaliśmy wychowani w takim schemacie i to jest takie, to jest taka bezpieczna, ta, ta bezpieczna szuflada, nie? Że po prostu my tam jak sobie w tej szufladzie siedzimy i jak się pojawiają jakieś problemy, yy, to my nie zostaliśmy nauczeni. To będzie trochę też takie usprawiedliwienie może tych ludzi, bo, yy, bo ludzie boją się zmian, bo uważają, że każda zmiana, no to, to w ogóle stworzy jeszcze większe problemy, tak? Z którymi teraz to już na pewno sobie kurde nie poradzą. Mm, chciałam przekląć, ale taka ładna dziewczynka i przeklina. Szok, nie? Że tobie to pasuje, nie? A ja jakbym... Yy... Och, no nieważne. Słuchaj. Yy, w każdym razie... No i właśnie chodzi o to, że <clears throat> my się tak spotykamy na przykład, nie? Mm, znaczy ja mówię o, o tych ludziach, na, naturalnie nie wszystkich, ale no w większości tak y, jest, tak? No sam troszkę sobie pogadamy o pogodzie, trochę o tym, o pracy, a o tym, no i zaczyna się. I zaczyna się ten jeb. No i problem. No wiesz, no dobrze jest, ale... I wiesz, i zaczyna się wywalanie tych, tych wszystkich problemów, ponieważ taki jest schemat. Bo my nie zostaliśmy y, nauczeni i nikt nam nie pokazał, że spędzać czas w towarzystwie bliskich osób, <coughs> sorry, albo nawet ze samym sobą, to po prostu my cały czas gnębimy te problemy i o tyle, o ile jeszcze, wiesz, tam dochodzi do, y, do takich um, przerzucanek, tak? Albo kłócenie się, albo kto ma gorzej, to jest jeszcze okej, jak mówisz o sobie. Ale słuchaj, ale najlepsze są sytuacje w momencie, kiedy, mm, kiedy my się spotykamy na przykład i mówimy o problemach innych ludzi. I tam w ogóle, wiesz, zaczyna się ta kłótnia, no kto ma gorzej? Bo ten ma tak, bo ten ma tak, o, to już w ogóle teraz, to już w ogóle jest dramat, nie? Teraz to już jest problem nie do przejścia i w ogóle, no nie, teraz to już nie ma szans. Aha, no i o co chodzi? Yy, chodzi mi o to, że mm, ty mnie tak troszeczkę też ym, natchnąłeś? Taką inspiracją jesteś? T- inspiracją dla mnie tego, ym, tego poglądu. Yy, I tak jak powiedziałam na początku, sto procent się z tobą zgadzam. Yy, jeżeli chodzi o przekaz, jest on zupełnie naturalny i ja rozumiem twój wkurw, bo ja też, yy, też się tak wkurwiałam, tak? Bo ja chciałam coś yy, właśnie przekazać ludziom i coś im pokazać, ponieważ sama kiedyś taka byłam i absolutnie się do tego przyznaję, ale wiesz, jest taka, z, y, to jest taka jakby kurwa bariera. Bariera jest nie do przejścia i ta bariera też jest problemem. Problemem jest jeszcze to, że y, dlaczego ludzie na przykład tego szczęścia nie, ym, nie, nie pokazują? Znaczy, dlaczego nie skupiają się na szczęściu, dla, na szczęśliwych rzeczach, tylko na tych, na tych swoich problemach. A dlatego, że większość ludzi nie umie się cieszyć i mm, oni nie znają szczęścia. I jest, y, i wiesz doskonale o tym, o czym ja mówię. Y, to jest taki, y, to jest taka lightowa wersja y, przekazu tego, co ty y, też przekazujesz, co chcesz powiedzieć. Y, I myślę, że dalej będziesz dla mnie inspiracją, absolutnie. I, i też mam jeszcze kilka tematów do poruszenia. Mm. No, no to tyle chciałam w ramach tego, że tam obiecałam odpowiedź, nie? Także reasumując, sorry. Aha, ja już chyba wszystko powiedziałam. Reasumując. Um, o bezpieczeństwie powiedziałam, że to jest takie bezpieczne. Że jak już jesteś w tej swojej szufladce, to jest fajnie, jak wyjdziesz, pogadasz sobie o problemach swoich albo innych ludzi. Czasem nawet też się ucieszysz, że inni mają gorzej. To jest, ym, to jest temat rzeka i, i no tak, ale to można podejść do tego albo ze spokojem i puścić, ale jest taka potrzeba ym, wewnętrzna i ja też mam tą potrzebę, żeby y, tych ludzi w końcu oświecić, ogarnąć i, i żeby oni się cholera obudzili, nie? Ale to jest tak, jeżeli ktoś chce to zrobić, to to zrobi za wszelką cenę, a jeżeli ktoś nie chce tego zrobić, to będzie żył w tych swoich problemach do końca świata i jeden dzień dłużej. No, to tyle. No to Jakub pozdrawiam. Mm, Insta śledzę na bieżąco. I ym, jeszcze mam na koniec, mam na koniec jeszcze ten ym, cytat. Cytat, słuchajcie.
Um, o, cytat jest też z Instagramu, cytat jest z, z, z Instagramu e, Motywacja, trening, muzyka. Po konsultacji z właścicielem tego konta um, pozwolił on mi na cytowanie swoich cytatów. Słuchajcie, cytat, nie? Uwaga. Za kilka miesięcy będziesz inną osobą. Będziesz tym, kim teraz wybierzesz, by być. Punkt. Besos.